Czy w legendach kryje się ziarno prawdy, czy poza przekazywaną ustnie opowieścią mamy materialne dowody na to, że dane wydarzenia rzeczywiście miały miejsce? Do takich pytań skłania historia o powstaniu kaplicy w Bukwałdzie w gminie Dywity.
Historia kaplicy w Bukwałdzie zaczyna się w roku 1766. Wtedy to, wedle przekazywanej z pokolenia na pokolenie opowieści, przy starej drodze z Bukwałdu do Cerkiewnika miał miejsce nieszczęśliwy wypadek. Córka leśniczego została ugryziona przez żmiję. Gdy dziewczyna walczyła ze śmiercią, jej narzeczony złożył śluby Bogu, że jeżeli jego narzeczona wyzdrowieje, to on w Bukwałdzie wybuduje kaplicę. Dziewczyna wróciła do zdrowia, a przyszły mąż dotrzymał słowa. Stąd w Bukwałdzie mamy tę piękną kaplicę.
Budynek kaplicy w niezmienionej formie stał od roku 1858. Wtedy to pod kierunkiem bukwałdzkich gospodarzy Jana Biernatowskiego i Jakuba Pamsa mieszkańcy wsi wybudowali większą w stylu neoromańskim. Nowa kaplica bardzo szybko stała się zbyt ciasna, szczególnie w czasie uroczystych nabożeństw i odpustów. W roku 1930 pod kierunkiem Franciszka Bogdańskiego została rozbudowana.
Wyposażenie bukwałdzkiej kaplicy jest skromne. W ołtarzu głównym znajduje się obraz przedstawiający świętego Józefa, patrona kaplicy, wraz z Jezusem. W zwieńczeniu ołtarza mamy figurę Michała Archanioła. Ciekawostką jest tutaj znajdujący się w wieży kościelnej dzwon pochodzący z końca XIX wieku. Wybór świętego Józefa na patrona kaplicy nie jest przypadkowy. Jest on nie tylko patronem rzemieślników i ludzi pracy, ale także patronem małżeństw i patronem rodzin. W dawnych wiekach odwoływały się również do niego osoby będące w trudnym położeniu.
O podziękowaniu za wyzdrowienie córki pamiętał także jej ojciec leśniczy. W miejscu nieszczęśliwego wypadku postawił pamiątkowy krzyż. Leśniczowie, wcześniej niemieccy, a obecnie polscy, dbają o to miejsce. Odnawiają krzyż i od początku dokumentują to pamiątkowymi tabliczkami. Legenda o powstaniu kaplicy jest symbolem wielkiej miłości, jaką narzeczony darzył swoją przyszłą żonę. Obrazuje także wierność w dotrzymywaniu złożonych ślubów. Obecnie świątynia jest świadkiem dziejów lokalnej społeczności i tym, co mimo różnych kolei losu łączy dawnych i obecnych mieszkańców malowniczego Bukwałdu.